Zapraszam na mój wykład zatytułowany Dieta wspierająca pracę mózgu jako narzędzie modulacji mikrobioty. Podczas spotkania przedstawię aktualny stan wiedzy na temat powiązań między odżywianiem, funkcjami poznawczymi, zdrowiem psychicznym w kontekście osi mózg-jelita-mikrobiota. Omówię dla Państwa, w jaki sposób składniki diety wpływają na neuroplastyczność, neurogenezę, w jaki sposób regulują procesy zapalne w układzie nerwowym. Pokażę także, jak poprzez odpowiednio skomponowany jadłospis można modulować skład i przede wszystkim aktywność mikrobioty jelitowej, a tym samym wspierać równowagę neurochemiczną, odporność na stres, efektywność pracy mózgu. Porozmawiamy o roli kwasów tłuszczowych omega trzy, polifenoli, witamin z grupy B, fermentowanych produktach spożywczych oraz pre- i probiotykach w świetle najnowszych badań klinicznych i eksperymentalnych. Wykład ten będzie i dla mnie, i dla Państwa okazją, aby spojrzeć na dietę nie tylko jako źródło energii, ale także jako precyzyjne narzędzie wspierające zdrowie mózgu oraz integralność osi mózgowo-jelitowej. Serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia we wrześniu w Warszawie. Zapraszam na mój wykład zatytułowany Dieta wspierająca pracę mózgu jako narzędzie modulacji mikrobioty. Podczas spotkania przedstawię aktualny stan wiedzy na temat powiązań między odżywianiem, funkcjami poznawczymi, zdrowiem psychicznym w kontekście osi mózg-jelita-mikrobiota. Omówię dla Państwa, w jaki sposób składniki diety wpływają na neuroplastyczność, neurogenezę, w jaki sposób regulują procesy zapalne w układzie nerwowym. Pokażę także, jak poprzez odpowiednio skomponowany jadłospis można modulować skład i przede wszystkim aktywność mikrobioty jelitowej, a tym samym wspierać równowagę neurochemiczną, odporność na stres, efektywność pracy mózgu. Porozmawiamy o roli kwasów tłuszczowych omega trzy, polifenoli, witamin z grupy B, fermentowanych produktach spożywczych oraz pre- i probiotykach w świetle najnowszych badań klinicznych i eksperymentalnych. Wykład ten będzie i dla mnie, i dla Państwa okazją, aby spojrzeć na dietę nie tylko jako źródło energii, ale także jako precyzyjne narzędzie wspierające zdrowie mózgu oraz integralność osi mózgowo-jelitowej. Serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia we wrześniu w Warszawie.